Witam wszystkich. Dzisiaj siew poplonu. Muszę zasiać poplon. Miałem tutaj rozsiać rozsiewaczem, jak robiliśmy testy tej talerzówki, ale nie zdążyłem. No, talerzówka przyjechała z ciągnikiem wcześniej niż miało być. E, tutaj sobie ustawiłem już e, punkt A B. A jeszcze trochę wilgoci jest. Mówię, kurde, prze, przeschnie to i... Co mi tak zsunęło? Coś mi chyba zapchało. I takie dwa te... Zobaczmy. Zobaczmy, czy to dobrze sieje i przykrywa. Już nie widać, a tu z brzegu może bardziej znajdę. E, chyba głęboko idzie. Wilgoć jest, to powinien coś z tego poplonu być. Na poplon sieje łubin i słonecznik. Łubin e, przywiozłem sobie od Pawnica. Kurczę, on taki, ten łubin, że... O, jest. Jest łubin. A słonecznika pewnie nie znajdziemy. Zresztą nie wiadomo, ale przykryto, na wierzchu nic nie widać. E, e, co miałem mówić? Bo to dobrze nie wymieszałem, mieszałem w tym. To nie zapchane. No może wał się sunie? Tutaj się sunie. Sunęło. Sunie, sunęło. Tak, tutaj wał ten cholerny też. A, już wiem dlaczego. Ech, łożyska. Ech. O kurde. Łożyska stoją. Fuck. No, to jest właśnie to. Dobra, dobrze, że mam jakiegoś wódeka, to zaraz spróbuję tutaj uruchomić to. Dobra, czekajcie, jeszcze wam pokażę mieszankę moją, chociaż później zapomnę. O, tu akurat na, na, na górze sypnęło mi się więcej e, łubinu, ale o tak to wygląda. O, słonecznik z łubinem. Tutaj też jest słonecznik, tylko mówię, na wierzch mi się sypnęło jeszcze i kijem, o, kijem mieszałem to, no dlatego tak to, tak to wygląda. Dokładnie nie wymieszałem. Myślałem betoniarką swoją wy-, wymieszać, ale u Michała jest, więc, więc tak będzie też dobrze.
Dobra, sytuacja opanowana. To nie, yy, nie to, że zardzewiały, czy te łożyska stanęły, tylko po prostu młotkiem musiałem potraktować yy, te talerze w rodlicach, bo stara ziemia była przyklejona od środka i te skrobaki zahaczały, zatrzymywały się o tą ziemię. No i z nawigacją. Zaraz powiecie, że na wieczór znowu robota. W dzień kosiłem rzepak. Także nie mam też czasu za bardzo z filmami. Mam dużo zaległych filmów. Jeszcze ze żniw. Eee, no i co? I jak się tylko obrobię trochę, obrobię się trochę, to powstawiam jeszcze, po, porobię te filmy i, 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 i ten. Najważniejsze roboty muszę zrobić, czyli zasiać poplon, zasiać rzepak i, i wtedy w międzyczasie może jeszcze gdzieś tam spróbuję wam zrobić te filmy. O, tak to wygląda z tyłu, nic nie wygląda, nic nie, nie widać, bo jeszcze telefon, bo telefonem nagrywam, bater- GoPro, bateria mi padła i nie było czasu na naładować. Także na szybkiego telefonem, co się u mnie dzieje, dlaczego nie ma filmów, czy tam jeszcze z, z tym, jeszcze z, ze żniw są filmy, więc no dobra. O. Hmm, czekajcie, muszę cofnąć, się źle jeszcze zrobiło mi. E, muszę jeszcze jeden dalej, żeby swobodnie sobie za, zawracać. O, o. E, tu zrobiłem e, punkt A B, on sobie teraz wyprostuje tą linię, żeby mieć równo. No już widać teraz dobrze sieje. Tutaj kupna robiło, bo sunęły się talerze. No, w tą stronę robiłem talerzówką, a teraz na prost sobie zasieję. Później tutaj będzie, zobaczymy jak ten poplon wyrośnie. Najwyżej będzie mulcher i orka. Albo orka na raz, zobaczymy. A może talerzówka i wtedy orka. Wszystko wyjdzie w praniu. Dobra. Często są pytania o nawigację. Teraz dostałem nowy tablet z takim Samsunga, z takim fajnym uchwytem. Z Hydra System.
To co, tu nic nie widać. Światło jak włączę, też nic nie będzie widać. Kurz na szybie i telefon fokus robi przybliżenie, to wyostrza na, na kurz na szybie. Dobra. Trzymajcie się, na razie, cześć.